Dzisiaj krótko o tym, jak dobrze się komunikować i dlaczego czasami masz gulę w gardle, albo pojawiają się łzy, albo ktoś sprawia, że się wycofujesz i natychmiast przyjmujesz postawę obronną, albo atakujesz. I jak to zrobić, żeby w końcu zacząć się komunikować ze spokojem, bez względu na to, co wyprawia druga osoba. Oglądaj koniecznie dalej. Nazywam się Barbara Lech i na co dzień pokazuję Wam moją metodę Zapnij Pas, czyli rzecz o pewności siebie, asertywności i samodyscyplinie. Jeśli połączysz te trzy elementy i jesteś w nich biegły, to wtedy zaczynasz realizować swoje cele i jesteś efektywny. Zaczynasz być kimś, kim, kim być może chciałeś być już w dzieciństwie, czyli sprawczym człowiekiem, który jest przy sobie i ma w sobie potencjał do realizowania wszystkich swoich celów i prywatnych, i zawodowych. I bardzo przydatne przy tym jest to, co nazywane jest asertywną komunikacją. Brzmi dosyć poważnie, a tak naprawdę chodzi po prostu o komunikowanie się z innymi i to, co się z nami dzieje, że, że tego nie robimy. Jeżeli jesteś dorosłą jednostką, czyli masz dowód osobisty, to masz już prawo, pełne prawo do komunikowania swoich potrzeb, tego, czego chcesz, czego nie chcesz, do innych osób. Masz prawo też komuś odmówić, masz prawo na coś się nie zgodzić, nie zgodzić, masz prawo też prosić powtórnie o coś, na czym Ci zależy. Ale, ale z jakiegoś powodu, pomimo tego, że czasem mamy trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt czy nawet sześćdziesiąt lat i w górę, tego nie robimy. A to jest to, co wynieśliśmy i przenieśliśmy z dzieciństwa. I teraz pokażę Wam, jak wygląda komunikacja asertywna. To jest połączone z analizą transakcyjną, ale nazwa jest bardzo mądra i w ogóle nieistotna w tym, co chcę Wam pokazać. Jeżeli jesteś dorosły i spotykasz drugą osobę, to należy przyjąć, że ona też jest dorosła. No jest, widzisz to. I w tym momencie możecie się ze sobą komunikować, czyli mieć różne zdania w danym, tym samym temacie. Masz prawo się zgadzać, masz prawo się nie zgadzać, masz prawo mówić i komunikować swoje potrzeby, ty masz prawo je przyjąć albo ich nie przyjąć, możecie negocjować, możecie pertraktować, możecie się nawet pokłócić, ale dalej z uszanowaniem tego, że ta druga strona ma prawo myśleć inaczej. I to wcale nie znaczy, że jest głupsza, tylko że po prostu i widzi świat oczami inaczej niż ty. I wszystko byłoby pięknie, bo wtedy nadal zachowujemy rodzaj spokoju, bo nawet jeśli ja będę się upierała, że ten pierścionek jest turkusowy, a ktoś powie, że jest niebieski, to powiem dobrze, dla Ciebie jest niebieski, dla mnie turkusowy, chodź idziemy na spacer. I tyle. Ale Jeśli nie jest tak w Twoim życiu różowo, to pewnie dlatego, że, że niestety te układy się zmieniają. Opcja ja okej, ty okej, dorosły dorosły jest tą, do której dążymy. Ale są też takie układy jak rodzic, i to w dodatku rodzic wspierający bądź rodzic krytyczny, i poniżej mamy dziecko zależne, no i dziecko, które się buntuje. No i teraz wykorzystujemy wszystkie te formy do tego, żeby komunikować się z innymi. I bardzo często jest tak, że jeżeli ktoś wchodzi w rolę rodzica krytycznego i zaczyna na ciebie krzyczeć, co ty sobie wyobrażasz, jak ty to zrobiłeś, to jest beznadziejne, ty się na niczym nie znasz, czyli cię krytykuje, to ty zamiast pozostać w pozycji dorosłego i powiedzieć, ale co konkretnie masz na myśli? Ale proszę rozmawiajmy spokojnie, nie będę rozmawiać w momencie, w którym ty jesteś taki uniesiony. Proszę o konkrety, to my spadamy do tego dziecka zależnego, regresujemy się do dzieciństwa i odtwarzamy pewien skrypt, który mieliśmy pewnie w swoim domu rodzinnym albo w czasie, kiedy byliśmy dziećmi. Czyli nauczyciel, rodzic, dziadek, sąsiad, obojętny, ktoś na nas krzyczy, a my nie mamy narzędzi do tego, żeby się obronić, żeby stanąć w dorosłym i powiedzieć, dlaczego pan na mnie krzyczy, proszę się uspokoić, nie będę tolerować takiego zachowania, tylko jako dziecko musieliśmy się w sobie skulić, to wywoływało w nas strach, pojawiały się łzy i, i dzisiaj ty masz sześćdziesiąt lat i kiedy ktoś podnosi na ciebie głos, to ty z roli dorosłego spadasz tutaj na dół i właśnie ta gula w gardle się pojawia, właśnie te łzy, właśnie to, że nie potrafisz nic powiedzieć, a nawet trzęsie ci się warga tak jak wtedy, kiedy miałeś pięć lat. I czasami naprawdę wystarczy, że sobie przypomnisz, ha, jestem dorosły, jestem Barbara, mam czterdzieści dziewięć lat, już nie mam sześciu i nie muszę się bać, że tata na mnie podniósł głos, bo podnosi na mnie głos obcy człowiek, więc ja mam prawo stanąć w swojej dorosłości, w zasadzie jestem dorosła, więc wejść z powrotem do swojej dorosłości i powiedzieć, proszę do mnie tak nie mówić, nie będę z panem rozmawiać. I teraz niestety nie mamy pewności, że ta osoba wróci na pozycję dorosłego. Hmm, nawet marne szanse. Bardzo często jest tak, że wzmacnia tą agresję jeszcze i bardziej nas krytykuje i jeszcze jakieś inne zasoby swoje wyciąga, próbując nas zepchnąć do tej roli dziecka zależnego, bo wtedy zrobimy to, co on chce i będziemy ulegli. Ale jeżeli ja jestem dorosłym i słowa nie pomagają, to obracam się na pięcie i wychodzę. Mówię, jeśli się pan nie uspokoi, to wyjdę z pokoju. No i, no i robię to, jeśli się nic nie zmieni. No dobrze, a dlaczego ty wpadasz w rolę czasami tego agresora? No dokładnie dlatego, że często agresja niestety jest narzędziem, w którym my próbujemy wymusić coś na kimś właśnie poprzez podnoszenie głosu. I znowu wynosimy to z domu, albo myślimy, że to zadziała, ale nadal ta pozycja wynika z lęku, a nie z dorosłej, świadomej postawy.
I teraz inny układ, a w zasadzie bardzo podobny, tylko że może być tak, że masz koło siebie partnera, kogoś w pracy, czy nadal rodzica, który, <laughs> no, twojego prawdziwego rodzica, ale jeśli ty masz czterdzieści lat, no to już inne relacje was powinny wiązać niż właśnie ktoś wchodzi w rolę rodzica opiekuńczego i, i, i bardzo o ciebie dba. I to jest przyjemne i to jest fajne, ale to też jest przekraczanie granic, bo jeżeli ktoś mówi ci, a na pewno masz ze sobą czapkę, a wziąłeś dowód osobisty, a nie zapomnij drugiego śniadania, a proszę zadzwoń zaraz jak wró-, jak dojedziesz, a nie zapomnij mi wysłać es em es a, dlaczego się nie odzywałeś przez cały dzień, martwiłam się i tak dalej, i tak dalej, czyli nagina te, te, te granice, to albo ty wylądujesz w dziecku zależnym i, i wtedy będziesz się tłumaczyć i będziesz realizować to wszystko, albo, albo będziesz dzieciakiem zbuntowanym, który tupie nogą, mówi, nie będę tego robić, przestań się o mnie troszczyć, wiem, gdzie mam szalik, nie muszę zakładać czapki. I to też nie jest wcale dorosła postawa, a czasami jak patrzę na swoje życie i przypominam sobie właśnie ten układ z moją mamą, to śmiać mi się chce, że mając lat trzydzieści parę, tupałam prawie że nogą jak mała dziewczynka, zamiast po prostu inaczej tą sprawę załatwić. I teraz te układy są niedobrymi układami, bo są skrzyżowanymi. To jest albo agresja, kiedy ktoś na ciebie krzyczy, albo agresja ukryta, kiedy ktoś się tobą tak opiekuje, że próbuje cię wrzucić do roli tego dziecka. Ale jest jeszcze jedna forma, kiedy to ty świadomie wchodzisz w rolę dziecka i oczekujesz, że ktoś się tobą zaopiekuje. Czyli to są te wszystkie zdania, które wypowiadamy. Ach, bo ja taka jestem sierota, ja tego nie potrafię zrobić, a ty, tobie to tak łatwo wychodzi. No bo ja nie umiem tego zrobić, bo ja się do tego nie nadaję. Ojej, znowu zapomniałam. Często też wchodzimy w ton tego dziecka i oczekujemy, że przyjdzie zbawca, przyjdzie ratownik, przyjdzie właśnie ten rodzic opiekuńczy i to za nas załatwi. To jest oczywiście uległość, jeśli masz to kompletnie w naturze. W związku z tym to też nie jest dobrą postawą, bo, bo nie jesteś samobieżny, nie jesteś samosterowalny, tylko potrzebujesz ciągle rycerza czy rycerkę, która cię będzie z tego wyciągać i ratować. Więc postawa dorosły, dorosły. Ja okej, ty okej jest najlepsza. Postawa ja okej, ty nie okej, kiedy ja wchodzę w rolę, w rolę rodzica, a ciebie spycham do roli dziecka, to jest agresja. Ukryta albo aktywna, nieważne, dalej agresja. Jeżeli wchodzimy do roli ja nie okej, a ty okej, to znaczy, że ty wchodzisz w w rolę dziecka i szukasz sobie tego rodzica, który się Tobą zaopiekuje. To oczywiście uległość. Więc z dzisiejszego wideo, w którym było bardzo dużo machania, mam nadzieję, że wyciągasz jedną lekcję. Daj mi znać w komentarzu jaką. Jestem bardzo tego ciekawa. Jak potrzebujesz więcej materiałów o tym, to zapraszam Cię na stronę barbara lech kropka p l. Tam znajdziesz w sklepie i webinary, i krótkie e-booki, które mówią o tej asertywnej komunikacji i o tym, jak to zrobić, żeby inni Cię zrozumieli i żeby też samemu zacząć rozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej się zachowujesz w różnych sytuacjach. I oczywiście subskrybuj kanał, będzie mi miło. Niech się niesie, podaj dalej i daj znać w komentarzu, jaką lekcję wyciągasz z tego i w jakiej postawie powinniśmy być każdego dnia. Dziękuję Ci za dzisiaj.